<coughs> Kurwa, pamiętajcie, że jak kichacie, to na wyprostowanych plecach, bo na moment kichnięcia się kręgi troszkę tam rozszczepiają czy coś.
Pierdolisz tutaj, tak?
No, trzeba mieć wyprostowaną szyję, a nie, że jak kichacie, to łeb wam leci automatycznie do przodu, bo to się coś może stać. I nigdy, nigdy, przenigdy nie próbujcie wstrzymać kichnięcia i nie zatykajcie ust i nosa, jak kichacie, bo już nie jeden człowiek na świecie w ten sposób zszedł był z tego świata, ponieważ pękły mu płuca czy coś tam przy kichnięciu, jak próbował go powstrzymać. Także tego też nie róbcie.
Kurwa, co?
No, takie dziwne informacje, ale chyba warte zapamiętania. Bo chujowa śmierć, nie?
Przez kichanie.
<laughs> No, troszkę, no jakby nie ma się czym pochwalić, nie?
Do dupy, nie? Dokładnie, dokładnie, nie? To jest tak jakby na przykład przy waleniu konia umrzeć, nie? I wyobraź sobie, jakby cię znaleźli, kurwa.
Ale to już jest ciekawsze.
Jakby cię, kurwa, znaleźli, kurwa,
Z lancą w ręce.
z lancą w ręce. Lancą w ręce, dokładnie. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć?
No, a jak sracie, to nie zamykajcie oczu, bo chyba też coś... Nie, czy właśnie zamykajcie oczy, jak sracie. Jakoś takie jest. Też coś było, że gałki oczne mogą wylecieć od wysiłku przy sraniu, także...
No, kurwa, tak?
No, coś było takiego.
Więc, kurwa, jakby ci kiedyś przy sraniu wypadło oko, nie? To byłoby to straszne, ale ja bym...
To się nie dziw.
To byłoby to straszne, ale pamiętaj, żebym się śmiał, żebym umarł, nie? <laughs> Czaj, że to chodzi? Mówisz, kurwa, ale chujowo mikser nie ma oka, ale wypadło mu przy sraniu! Ło! Ło! I od razu pompa w chuj. No, tak więc tak to wygląda. Ja coś jeszcze też słyszałem. Takiego.
Że w ogóle należy srać na wyprostowanych plecach też i z rękoma podniesionymi do góry. To jest jakaś zasada w feng shui, czy dupa chuj, czy nie wiadomo co jeszcze. Bo wtedy się jakby bardziej się wypróżniasz i w jelitach zostaje mniej syfu. No.
O kurwa.
Także teorii jest kurwa na świecie tyle co ludzi.
Wiesz co, kurwa, nie wiem. Srać na wyprostowanych...
Ale spróbujcie kiedyś, bo ja raz spróbowałem i to jest dziwne, nie? <laughs> To jest kurwa trudne w ogóle.
Dobra.
<laughs>
Ogólnie przysięgam, że spróbuję srać na wyprostowanych plecach z rękami w górze.
Z rękoma uniesionymi do góry, no.
Normalnie uniesiony na prosto łapy.
Tak jakbyś się, wiesz, jakby ktoś do ciebie celował, a ty byś się poddawał, nie?
Hände hoch.
<laughs> NDO w chuj.
Dokładnie, na hände hoch.
Sranie na NDO.
Srać na hände hoch. Dokładnie, to jest dokładnie, właśnie wymyśliliśmy nowy tekst, sranie na hände hoch. <laughs> Tak więc tak to kurwa wygląda. Tutaj przed chwilą rozmawialiśmy na temat srania z wyciągniętymi rękoma na hendeho, sranie na hendeho.
Na hendeho?
A przed chwilą ktoś napisał tutaj na gdzie, że trzeba by spróbować srania stojąc na rękach. I moim zdaniem byłoby to spoko, aczkolwiek mógłbyś sobie opierdolić plecy, nie? Albo na przykład albo dokładnie, jakby...
Albo ryj, nie? Zależy, w którą stronę by spadło, rozumiesz?
No kurwa, naprzód by nie poleciało, bo dupa jest jednak bardziej z tyłu, nie?
No jasne, bardziej prawdopodobne, że spadłoby ci na plecy, ale wiesz, wszystko jest możliwe, nie?
Ale dokładnie, ale nieuniknione, że jakbyś mocniej odchylił głowę do tyłu, to by cię uderzyło, kurwa, w potylicę, nie?
<laughs> Gówno uderzyłoby cię w brodę.
<laughs>
Tej.
No. Moi drodzy, ja dzisiaj srałem dwukrotnie i za każdym razem zapominałem, żeby się wysrać na hendeho. Dla tych z was, którzy się dopiero <laughs> dzisiaj przyłączyli do nas, już mówię, co to jest. To musicie to spróbować. Kto to twierdzi? Ninja tak twierdzą, tak?
Nie, to chyba jest jakaś jedna z wielu zasad jakiegoś tam rodzaju feng shui czy chuj wie co.
Żeby srać na prostych plecach i
Z podniesionymi rękoma do góry.
z podniesionymi rękoma do góry, dokładnie.
Dłońmi.
Tak więc generalnie to my na to mówimy sranie na hendeho.
Tak wczoraj spontanicznie powstał taki termin.
Dokładnie. Wydaje mi się, że jest to, że będziecie mogli tak srać wyłącznie u siebie w domach, bo na przykład byłoby wam trudno srać na przykład w lesie z rękoma, kurwa, uniesionymi w górę, bo moglibyście się po prostu, kurwa, jebnąć fika w kupę, nie?
<laughs> Chyba, że wiesz, no chyba, żeby stali na baczność.
Srała babcia, srała, trawki się trzymała, trawka się wysmykła, babcia w gówno fikła. Teraz mi się <laughs> przypomniało. Teraz mi się przypomniała głęboka podstawówka.
A kiedyś w Jackassach, bo wczoraj ktoś zaproponował, że może by spróbować się wysrać stojąc na rękach, natomiast mi się przypomniało, że w Jackassach próbowali srać biegnąc. I to też było ciekawe, był ciekawy eksperyment.
Ja mogę coś powiedzieć na ten temat,
A, proszę.
<laughs> ale to się nie będę otwierać. <laughs>
<laughs> Każdy sobie teraz dopisze, czy chodziło o ciebie, czy może o twoją siostrę.
Tak, moja siora, nie? Moja siora ogólnie bierze udział w międzynarodowych zawodach, nie? Srania w biegu. Nieźle jej idzie. Ostatnio skakała z samolotu srając. Oprócz tego uprawia spinaczkę srając.
Gra w Zośkę srając.
To nie jest to łatwe. No, tak więc...
Srający freestyle zośkowy.
Dokładnie, tak więc tak to wygląda. Kurwa, muszę spróbować tego hendeho do chuja. <laughs> To zapomniałem dzisiaj. No, więc tak to wygląda. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć tutaj? Aha, tutaj...